Problemy w Polsce nie tylko ze zdrowiem, ale również z inwestycjami, bo w ciągu roku o 50 chyba 3% spadły inwestycje zewnętrzne w Polsce. Mamy problem z dzietnością. To ci, którzy mówili, że wiedzą, co zrobić, żeby Polki chciały rodzić dzieci, doprowadzili do tego, że w 2024 roku urodziło się 20 tysięcy mniej dzieci niż w 2023. I niestety, jak dalej będą rządzili, ten problem będzie narastał i doprowadzą do tego, o czym mówią dzisiaj już statystyki, że w 2060 roku Polaków zostanie 28 milionów, z czego 9,6 miliona to będą emeryci. Czyli to oznacza, że nie będzie Polski, ponieważ tego systemu nie da się utrzymać. W latach 60., 70. na jednego emeryta przepadało 7 pracujących. Jakoś to się dało zbilansować. W tej chwili to jest niewiele ponad dwie osoby, a za chwileczkę to będzie właśnie 1 do 1. W tym 2060 roku to będzie prawie półtora pracującego na jednego emeryta. To jest ten szeroko rozumiany pomysł lewicowy, żeby wymieszać społeczeństwa, wymieszać narody.